Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu HC GKS Katowice kontra Comarch Cracovia. Witam trenerów obu zespołów, Rudolfa Rohaczka, Mariusza Kiecę. Dzisiaj Mikołaj okazał się przyjacielem Krakowa. I jako pierwszego o zabranie głosu poproszę trenera gości.
Tak, ta pierwsza tercja, zaczęliśmy w podstawie ten mecz na 4 piątki, aby wszyscy zawodnicy grali. Nie za bardzo świadczyło nam to stylu gry. Nebyli jsme w tempu, Katowice tego wykorzystali. Dzisiaj strzelili nam dwie bramki w osłabieniu. Przegraliśmy pierwszą tercję. Między pierwszą a drugą troszeczkę, no bo musieliśmy zmienić styl grania. Inaczej by Katowice wygrali. Dalej sme grali na 4, zwiększyliśmy pressing, szybkość, strzeliliśmy bramki, ale niestety druga bramka w osłabieniu skorygowała to, że do trzeciej tercji sme weszli z trzema piątkami, a uważam, że ten początek tej trzeciej był decydujący, gdy sme nastrzelali te bramki, gdyż Katowice to dociągli do kontaktowego gola, a później mogło być różniej, ale ta siódma bramka w osłabieniu to po prostu pieczątkowała ten wynik. 3 punkty cieszą, gra oczywiście zawsze może być lepsza. Najlepszy zawodnik Sebastian Kowalka.
Dziękuję. Oddaję głos Mariuszowi Kiecy.
No na pewno jest szkoda, bo strzelając u siebie 5 bramek i przegrać mecz, no to na pewno nie ma się z czego cieszyć. Tak jak trener mówi, Rohaczek, no decydujące była ta druga tercja i tam niestety gdzieś pogubiliśmy się, szczególnie gdzieś tam trzecia piątka, która w ostatnich meczach grała dobrze w obronie, no pogubiła się w tym kryciu, w kryciu tych zawodników. I od tego momentu zaczęła się taka pogoń, można powiedzieć, za Cracovią. No i decydujący był też moment, te ostatnie 4 minuty, kiedy strzeliliśmy na 4, na 6-5, doszliśmy na ten kontakt i tą końcówkę niestety Michał Krokosz musi wytrzymać, nie może zrobić tak bezmyślnego faulu. I to zadecydowało ta siódma bramka, że praktycznie straciliśmy szansę przynajmniej na ten jeden punkt w 60 minutach. No, szkoda, szkoda, bo tak jak mówię, no drużyna myślę, że dała siebie 100%, te błędy były. Myślę, że pracujemy nad tym, przede wszystkim błędy są w kryciu 1 w 1, no są młodzi zawodnicy, którzy jeszcze Nie umieją, nie mają doświadczenia i cwaniactwo Cracovii po prostu dzisiaj zwyciężyło. Trzeba dalej pracować. Mamy trzy mecze jeszcze teraz z ciężkim praktycznie z Górą, z Jastrzębiem, z Sanokiem i z Tychami i tam szukać punktów i walczyć w każdym meczu. Wszystko dziękuję. Najlepszy zawodnik Michał Słodczyk.
Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to zachęcam do zadawania.
Trenerzy uprzedzili, to nie będę. <laughs> Chyba że.
To jak nie ma pytań, to dziękuję za przybycie. Zapraszam na kolejny mecz z Jastrzębiem.
Dzięki słodko. Dziękuję.
Dzięki.